Szanowni Państwo, dzisiaj powiemy sobie, oczywiście jak zabraknie leków, o róży. Co to jest w ogóle róża? Oczywiście polski krzew rośnie praktycznie wszędzie, pięknie ma barwę, piękny kolor i oczywiście piękny smak. Co to w ogóle jest róża? Róża jest to potężna dawka witaminy C. Jeżeli nie mamy witaminy C, chorujemy. Musimy podnieść jej poziom. Dlatego najwygodniej byłoby zbierać nam teraz różę jesienią i zjadać ją sobie na surowo. Niekoniecznie ją musimy suszyć, żeby zaopatrzyć się. Tak jak ptaki zaopatrują się w dawki, tak samo ludzie powinni robić. Przecinamy skórkę scyzorykiem, wyrzucamy z środka nasionka i samą skórkę po prostu sobie żujemy. Nasionka wyglądają w ten sposób, one są takie włochate, niezbyt przyjemne w spożywaniu, no i niezbyt przyjemne, jak kiedyś wrzucaliśmy koleżankom za koszulę z tyłu mundurku szkolnego. I różę po prostu tą zjadamy. Jak najwięcej tego, proszę Państwa, teraz należy zjadać, z tego względu, że wkrótce róża jak przemarznie, to ciut te wartości straci. Co jeszcze tym możemy leczyć? Robimy napary. W jaki sposób to robimy? Do garnka zalewamy zimną wodą, doprowadzamy do wrzenia i to nam spokojnie naciąga. Pijemy 3-4 razy dziennie, nie zaszkodzi. I co się u nas dzieje? Uspokaja, to jest raz. Przewody moczowe, zapalenie przewodów moczowych. Przede wszystkim czyści nam przewody moczowe. Jest to potężna dawka witamin i wszelkiego rodzaju substancji, które są niezbędne dla naszych przykładowo nerek, dla naszych dróg moczowych. Przy upławach nawet stosujemy różę. Co jeszcze ta nasza róża leczy? Praktycznie wszystkie sprawy gastryczne, nerki, przewody moczowe, u kobiet nawet przewody rodne, upławy. No i przede wszystkim jest to nasz polski typowy lek, którego nie powinniśmy się wstydzić. Powinniśmy go zbierać, suszyć i wypijać potężne ilości w okresie zimowym. Tak jak ptaki przed odlotem wyjadają duże ilości jarzębiny, również róży, tak samo my jako ludzie powinniśmy obserwować ptaki i patrzeć, co one jedzą na zimę, w co się zaopatrują. Czyli jeść dużo róży. Są dobre soki z róży, które można zrobić. Po prostu róża jest niezastąpionym elementem Z farmaceutyków chemicznych, gdybyśmy chcieli podróbkę zrobić naszej róży, nie zrobimy tego, nie jesteśmy w stanie. Zawsze będą te substancje toksyczne. Natomiast w tym nie mamy żadnych. Dlatego, szanowni Państwo, jeżeli chcemy być spokojni, jeżeli mamy nerwobóle, jeżeli mamy chory żołądek, jakieś tam niedociągnięcia w przewodach moczowych, bardzo proszę o zbieranie róży. Teraz jest tego do oporu. Zbierajmy, póki jest twarda i nie ma jeszcze po prostu przymrozków. Po przymrozkach też można zebrać, ale jest trudniejsza w suszeniu. A teraz zbieramy, łuskamy, wkładamy do piekarnika czy na kaloryfer, tym bardziej, że okres grzewczy już się rozpoczął i w ten sposób robimy sobie magazyny. Jeździmy na grzyby, stańmy przy krzewie z róży, nazbierajmy go sobie, a zobaczycie Państwo sami, że jest to lek naprawdę bardzo dobry. Nie będziecie myśleli o tym, czy zapadniecie na jakąś anginę, zapalenie oskrzeli, gdyż ta róża nasza to leczy, bo tu jest bomba witaminowa, czyli witamina C. Można kupić witaminę C i zażywać. Natomiast to jest naturalna witamina C. I oprócz tego, że nam daje potężne dawki witaminy C, po prostu leczy nam cały organizm, począwszy od nerek, skończywszy na pęcherzu moczowym, na przewodach moczowych, na nerkach, na wątrobie i na trzustce. Także, szanowni Państwo, zanim sięgniemy po leki pochodzenia chemicznego, zobaczmy, co rośnie na naszych polach, w naszych lasach. Po prostu zbierajmy to, co jest niezbędne. Nie trójmy się tymi lekami, które nam proponują farmaceutyczne przedsiębiorstwa, które produkują tego nagminnie i te leki, które zapożywamy, uszkadzają nas od wewnątrz, uszkadzają cały organizm. A poza tym, oby tylko uszkadzały, ale te leki pochodzenia chemicznego nas po prostu ogłupiają. Dziękuję bardzo.